Czy Polacy przewidzieli istnienie dział samobieżnych? W roku 1934 w swoim dziele o tytule Przyszła wojna, jej możliwości i charakter oraz związane z nim zagadnienia obrony kraju, Władysław Sikorski opisał coś, co nazwać by można wczesną formą artylerii samobieżnej, która to krótko później podczas wojny faktycznie się wykształciła. Powstała ona z potrzeby zwiększenia mobilności artylerii na polu bitwy. Tradycyjne działa holowane bowiem były powolne i trudne do przemieszczania pod ostrzałem. Podczas II wojny światowej armie zaczęły montować działa na podwoziach czołgów, tworząc pierwsze działa samobieżne, pojazdy łączące siłę ognia artylerii z mobilnością jednostek pancernych. Przykładem mogą być tutaj niemieckie Sztuk 3, używane zarówno jako wsparcie piechoty, jak i broń przeciwpancerna, oraz radzieckie Su-76 i Su-152. Działa samobieżne mogły szybko zmieniać swoją pozycję, co utrudniało ich zniszczenie i zwiększało skuteczność na froncie. Ich rozwój był ważnym krokiem w ewolucji broni pancernej i zapoczątkował nowoczesne artyleryjskie systemy wsparcia ogniowego. A jeżeli zaciekawił Was temat przewidywań Sikorskiego, zapraszam na mój najnowszy film na ten temat.